Dany jest trójkąt prostokątny A B C. A B C. Na przyprostokątnych A C i A B tego trójkąta obrano odpowiednio punkty D i G. Czyli na boku A C przyjęto punkt D. Na przyprostokątnej A B przyjęto punkt G. Na przeciwprostokątnej B C wyznaczono punkty E i F takie, E i F, że kąt D E C jest równy dziewięćdziesiąt stopni i kąt B G F, B G F też jest równy dziewięćdziesiąt stopni. Wykaż, że trójkąt C D E jest podobny do trójkąta F B G. Mamy wykazać, że te dwa trójkąty są do siebie podobne. Jedną z cech podobieństwa trójkątów jest cecha kąt, kąt, kąt. Czyli jeżeli w danym trójkącie kąty są takie same jak w innym trójkącie, to na pewno one muszą być podobne. Zacznijmy od dużego trójkąta A B C. Załóżmy sobie, że ten kąt A przy wierzchołku B jest równy alfa. I teraz patrzmy się na cały duży trójkąt. Tu jest dziewięćdziesiąt stopni, tu jest alfa, tu jest jakiś kąt. Suma kątów wewnętrznych w trójkącie zawsze wynosi sto osiemdziesiąt stopni. Więc jeżeli tu jest jakiś kąt beta, to wiemy, że alfa plus beta i plus dziewięćdziesiąt stopni daje nam sto osiemdziesiąt stopni. Jeżeli przerzucimy dziewięćdziesiąt na prawą stronę, to już widzimy, że alfa to jest plus beta daje nam dziewięćdziesiąt stopni. Z tych dwóch kątów przyjmijmy sobie, że kątem takim wyjściowym, bazowym będzie alfa. To znaczy, że jak chcę wyliczyć kąt beta, przerzucimy alfę na prawą stronę, czyli kąt beta to jest dziewięćdziesiąt stopni odjąć alfa. Czyli jeżeli jest kąt alfa, to drugi kąt dokładnie musi być dziewięćdziesiąt odjąć alfa. Czyli ten kąt to jest dziewięćdziesiąt stopni odjąć alfa.
Dobrze. To mówiliśmy o dużym trójkącie A B C. Przejdźmy do małego trójkąta. W tym trójkącie F B G, F B G mamy już dwa kąty. Jeden kąt prosty i kąt alfa. Chcę mieć ten kąt. Patrząc się na te zależności, jak tu jest dziewięćdziesiąt stopni, to suma kątów ostrych w trójkącie prostokątnym zawsze wynosi dziewięćdziesiąt stopni. Więc skoro tu jest alfa, to ten kąt też musi wynosić odpowiednio dziewięćdziesiąt stopni odjąć alfa. Czyli ten trójkąt F B G ma kąty alfa, dziewięćdziesiąt stopni odjąć alfa i kąt prosty. Przejdźmy do tego rysunku. Ten kąt to jest dziewięćdziesiąt stopni odjąć alfa. Ten kąt jest prosty. Tego kąta D jeszcze póki co nie znam. Mogę go wyliczyć. Kąt D razem z tym kątem ostrym, czyli dodać dziewięćdziesiąt stopni odjąć alfa, jako dwa kąty ostre w trójkącie prostokątnym muszą w sumie dać dziewięćdziesiąt stopni. No to teraz wyliczymy kąt D. No, dziewięćdziesiąt stopni na pewno się redukuje. Minus alfa, jak przerzucimy na prawą stronę, to będzie alfa. Czyli widzimy, brakujący kąt to jest alfa. I teraz spójrzmy na te dwa trójkąty. Trójkąt C D E ma kąty alfa, dziewięćdziesiąt stopni odjąć alfa oraz kąt prosty. Trójkąt F B G, alfa, dziewięćdziesiąt stopni odjąć alfa i dziewięćdziesiąt stopni. Ponieważ wszystko zostało pokazane na rysunku, wystarczy zadanie podsumować. Czyli z cechy podobieństwa kąt, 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 te dwa trójkąty, ten i ten, mają takie same kąty. Wynika, że trójkąt C D E jest podobny do trójkąta F B G. Co kończy dowód.